Trochę o pieniądzach i co z tego wynika. Pamiętajcie Państwo taką tarczę rządową, która była skierowana do artystów scen polskich. No i już tam pomijam sprawę tego, kto dostał te pieniądze i ile, ale tutaj widzę pewną korelację z tym, jakie rząd ma oczekiwania w stosunku do artystów i celebrytów. I tak podejrzewam, że wielu z tych celebrytów, artystów, którzy otrzymali to wsparcie rządowe, niedługo zobaczycie Państwo w jakże pięknych reklamach zachęcających do szczepień. To jest takie moje proroctwo. W Polsce dobrze jest być firmą farmaceutyczną, ponieważ na przykład reklamy swoich produktów można zlecić rządowi. I rząd za darmo zrobi reklamę jakiemuś produktowi firmy farmaceutycznej. Nie pod postacią tego produktu, ale pod postacią na przykład szczepień, tak jak mamy teraz do czynienia z tą akcją. I zyskają na tym firmy farmaceutyczne, które aktualnie sprzedały nam za żywą gotówkę, czy powiedzmy za przelew jakichś realnych kwot, te swoje produkty. No, chciałbym być firmą farmaceutyczną, której produkty reklamuje rząd. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby na przykład moje usługi rząd reklamował. I też z drugiej strony ciekawe jest to, dlaczego rząd akurat sobie szczepionki wymyślił, że takie są godne tych reklam. Dlaczego łykanie tabletek nie jest tutaj aż tak przez rząd reklamowane? Także rząd za nasze pieniądze zrobi reklamę firmom farmaceutycznym, z czego zapewne Polacy wszyscy się cieszą i chętnie za to zapłacą. Zwłaszcza ci, którzy właśnie w związku z sytuacją obostrzeniową Stracili źródło zarobkowania, czy ci, którzy na przykład stracili biznesy, czy właśnie ci, którzy za chwilę te biznesy stracą. Też ci, myślę, którzy za chwilę nie będą mieć co do garnka włożyć, oni myślę, że jak najbardziej chętnie się złożą na te właśnie reklamy. No i myślę, że pozostała część społeczeństwa też bardzo chętnie weźmie w tym udział. Pan premier zapowiedział, że nie będzie szczędził pieniędzy na szczepienia. Oczywiście chodzi mu o nasze pieniądze, czyli te, które zostały przez nas wpłacone do budżetu, bo on swoich pieniędzy na to wydawać nie będzie, bo to wiecie Państwo, zawsze fajnie jest być urzędnikiem, bo dysponuje się pieniędzmi nie swoimi. I nie swoje pieniądze bardzo się fajnie wydaje, bo to nic nie boli. Gdyby się miało swoje pieniądze wydać, no to człowiek się zastanawia dziesięć razy, czy warto, czy nie warto, a czy to będzie dobre, a czy to nie będzie dobre, a czemu to ma służyć, a co to się stanie. No ale jak się wydaje cudze pieniądze, no to po co się tu zastanawiać? To, to się po prostu wydaje i już jest wydane. Jak się nie wie, o co chodzi, to zapewne chodzi o pieniądze i chodzi tu o pieniądze, nasze pieniądze. Nasze pieniądze, na które ktoś właśnie robi zamach. Z jednej strony wydają je na reklamy, na szczepionki, na jakieś inne y, historie, które w ogóle nie wiadomo, czy te szczepionki w ogóle ludzie będą chcieli brać. Y, no to na siłę im będą wciskać. Znaczy w sensie takim, że będą tworzyć jakieś niestworzone historie prawne, y, tutaj jakąś propagandę będą uskuteczniać za nasze pieniądze po to tylko, żeby ludzie się zaszczepili. A z drugiej strony będą podnosić podatki, bo im brakuje kasy. No, czy, czy to ma jakiś w ogóle sens? Wracając jeszcze do tych fikołków prawnych, które rząd zapowiedział, że będzie stosował tutaj, że będzie jakieś tam przywileje stosował dla osób, które, które się zaszczepią. No ludzie, weźcie, trochę się ogarnijcie. I, i jakie przywileje? O czym wy w ogóle rozmawiacie? Magiczne słowo konstytucja, które W której jest tam coś napisane na temat dyskryminacji, że nikt nie może być dyskryminowany i w ogóle. Ale kurczę, tak to jakoś dziwnie się u nas składa, że, że ta konstytucja niby jest, ale nijak się nie idzie do niej odwołać. Nijak się nie da zasłonić tą konstytucją i powiedzieć, powiedzieć kurczę, weźcie sobie tą ustawę, wsadźcie w cztery litery, bo ona jest sprzeczna z konstytucją. No możecie sobie tak powiedzieć, ale nawet sprzeczna z konstytucją ustawa obowiązuje, dopóki nie przestanie obowiązywać, czyli tam nie uchyli jej trybunał jakiś taki siaki, a ten trybunał jej nie uchyli, bo powie wam na przykład taką, także no ustawa obowiązuje, dopóki parlament jej nie przerobi. No i co zrobimy? No i nic nie zrobimy. Nie. Proszę Państwa, nie wiem, ale to już tak y, moja cierpliwość, szczerze mówiąc, jest na wyczerpaniu. Tak to wygląda, że rząd, y, rząd, ci tam y, posłowie, ci, ci wszyscy ludzie odpowiedzialni za to, oni mają pełną świadomość tego, że, że wprowadzają ustawy niezgodne z konstytucją, że jakieś rozporządzenia niezgodne z ustawami. Ja myślę, że oni mają pełną świadomość tego. Tylko jest takie przeświadczenie wśród nich, że my im nic nie możemy zrobić. Stoją przed nami i mówią, no tak, no robimy ustawy niezgodne z konstytucją, no ale co wy nam możecie zrobić? No, no powiedzcie mi, że, że taki ten premier, on nie wie, co tam się dzieje. On doskonale sobie zdaje sprawę z tego, co robi i wie dokładnie, po co to robi i doskonale ma świadomość tego, że zawsze za nim stanie państwowy aparat przemocy i go ochroni. I stoi przed wami i może się śmiać i powiedzieć, no co wy mi możecie zrobić, no. Co wy mi możecie zrobić? <laughs> A co wy mu możecie zrobić? Możecie iść do Warszawy, pojechać, potupać sobie po ulicach.